Hej, witajcie w kolejnym filmie. <clears throat> To na razie początek, bo jeszcze tej paczki nie mam. Moja mama tutaj jest i właśnie <laughs> robi zamówienie. I ja chciałabym taki wstęp dać do filmu. Jest jeszcze ze mną choinka i na czym będzie polegał ten film. Ogólnie tak, moja mama właśnie zamawia ciuszki. Ja nie wiem jakie, kot mi zasłania oczy. <laughs> Ogólnie kotka dostałam od przyjaciela pod choinkę. No i jest super, bo zobaczcie, jest taki długi. Jest to super poducha. Dziękuję, pewnie mnie ogląda. Pozdrawiam. <laughs> No i tak, ogólnie w tym filmie będzie chodziło o to, że moja mama zamawia ciuszki, ja nie wiem co tam jest, paczka przychodzi i otwieram po prostu ją dnia, mam nadzieję, że pojutrze będzie już ta paczka i no i, i zobaczymy co tam będzie, czy moja mama ma dobry gust, sprawdzimy, ocenimy, skomentujemy. <clears throat> No i dobra, no i czekamy na paczuchę. Próba głośności, czy mam mówić tak głośno? Zróbmy, żeby było jaśniej. Ale jasno! Nie wiedziałam, że w tym pokoju da się zrobić, żeby było aż tak jasno. Jest jakieś niesamowite. Dobra, <clears throat> mam nadzieję, że o tym nie zapomnę. Okej, okay. Możemy zacząć. A, Zuzia jest, a nie ma Jasia. Dobra, po wielu testach wydaje mi się, że ten kadr jest najlepszy. Możemy zaczynać. Okej. Dobra, tu jest... Yy, to są rzeczy z Pepco. I tak, ten zestaw składał się z trzech, z trzech rzeczy. A gdzie jest trzecia rzecz? Jeju. Serio? Wszystko trzymałam w tym pudełku i widzę, że nie ma czapki. <laughs> Świetnie. Całe szczęście, że tego kompletu już nie oddaję. Ten komplecik plus czapka, która była za mała. Niestety, na Jasia wielką, gigantyczną Jasia głowę. <laughs> Niestety ta czapka gdzieś zginęła. Ale dobra, nie licząc tej czapki, można uznać, że ten komplet kosztował... Możesz przestać gryźć. Ten komplet kosztował trzydzieści złotych, bo jest z serii...
Myszki Miki i w ogóle super. No i dobra. Czyli komplet bez skarpet trzydzieści złotych. Jest to fajny, fajny ciuszek, jest milutki w dotyku, spodnie lekko szorstkie, ale już tam nie przesadzajmy. Jednak kupiłam te buty. Myślałam, że jednak oddam. I przymierzymy je za chwilkę. Te buciki dwanaście złotych. Dobra. Spodenki świąteczne z Kubusiem Puchatkiem. Dyszka dziesięć złotych. Już będziemy. Kupiłam coś takiego i uznałam, że jednak to zwrócę, bo jest, jak się przyjrzałam, to jest to zrobione yy, na takie okej, już, jakby nie jakość, a ilość, mam wrażenie, że się teraz liczy. No ale to kosztowało osiem złotych, tu mamy cztery takie sople. Pewnie to z daleka wygląda super, ale no jednak, yy, jednak nie. Paragon. Królik zjadł mi metkę, nie dopilnowałam tego. I... I, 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 co? I te body kosztowały piętnaście złotych. Spokój się. Te body kosztowały piętnaście złotych, są z jednym psiuniem z Dalmatyńczyków. Mam nadzieję, że one będą dobre, są rozmiaru sześćdziesiąt dwa, a te były pięćdziesiąt sześć. Możliwe, że będą za duże, no ale już nie zwrócę. Metki nie ma, no to nie ma. <laughs> No dobra, i jeszcze tu mam takie skarpetki. To są skarpetki ze sklepu Teddy i kupiła je moja mama z myślą o tym, że nagrywam o lalkach. I kupiła je chyba za dwa złote, bo tam było minus pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent na wszystkie ubrania. Tu mamy cenę pięć złotych. Na którą lalę to będzie dobre? Mam nadzieję, że na Zoe będzie w sam raz. Może się uda przymierzyć. Zaraz przymierzymy. <laughs> No i dobra. I piękny smoczek. Już Wam pokazuję ten smoczek z bliska. Tak on się prezentuje, wygląda i jest piękny. No i kupiłam go z myślą o Zoe, no bo nie o Jasiu. Na pewno kojarzycie, że na filmie dorzucałam mnóstwo ubranek na ten wózek podczas poprzedniego filmu. Z zakupu właśnie tych ubranek z Pepco. Przykładowo, body z reniferem, nawet na filmie widać, że są rozprute. Jakość tego pajacyka była taka średnia, bardzo, bardzo średnia. I tak, smoczek zostaje ze mną, więc sobie go odkładam, że zostaje ze mną. Paczuszka zaraz. <clears throat> I przebierzmy sobie Jasia. Załóżmy mu te, to tak, załóżmy mu te body, te spodenki i te buciki.
Myślę, że te body są za duże. Powiedzmy sobie to wprost, nie ukrywajmy. Niestety moje piętnaście złotych już nie odzyskam. Tych moich <laughs> śmiesznych. Nie odzyskam, bo tak jak mówiłam, królik mi tutaj pod, podgryzł, o tutaj ten papier i metka spadła całkowicie, więc już mi tego po prostu nie przyjmą. Czytałam ostatnio, że paragon nie jest potrzebny do zwrotu, tylko jakby dowód zakupu, nawet z karty, ale ja nie wiem, czy to jest prawda, jakby nie wiem. Dobra, te spodenki są idealne, więc jeżeli ktoś z Was, które z Was, ktoś z Was ma lalę jak ja, ten, tego modelu, oryginalną, bo to jest oryginalna, podróbki są innej, innych trochę wielkości. Nie wiem, czy słyszeliście o tym, ale po prostu podróbka jest delikatnie większa albo mniejsza. No, o podróbkach się nie wypowiem, no dobra. E, <laughs> dziesięć złotych, jeżeli chodzi o zakupy Pepco, no to rozmiar pięćdziesiąt sześć jest idealny, jak widzicie, od zero, od zera <laughs> miesięcy, od zerów, od zero miesięcy można już nosić y, ubranka z Pepco. Coś tu ewidentnie <laughs> poszło nie tak i nie podoba mi się ten but, że jest taki wielki. Jakby ktoś był zainteresowany, to był najmniejszy rozmiar za dwanaście złotych te butki. I je zwracam. No i dobra. Nad tymi spodenkami jeszcze się zastanowię. Te body zostawiam. Komplet. O, jaki piękny. <laughs> Komplet ten również zostawiam. Czapka powinna się znaleźć w końcu, ale i tak była za mała, więc jakby bez różnicy. No dobra. Chciałabym przymierzyć te, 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 te skarpetki na Zoe. Okej, mam tu nogę Zoe. <laughs> Mam tu skarpetki. Mam super nożyk z AliExpress. I zaraz wielka chwila. Czy moja mama dobrze trafiła? <laughs> Ja cię kręcę. Zobaczcie to! Jaka jest słodka. Mm. Fajne. dwa pięćdziesiąt chyba. pięć złotych, no na, na pół, no to dwa pięćdziesiąt. Ej, czad, ona będzie super, zobaczycie. Dostałam pytanie, czy wysłałam już kit, czy to do pani Basi Smolińskiej. Nie. Ja do tej artystki w ogóle nie wyślę już nigdy niczego. Nie kupię od tej artystki nic. Dlaczego?
Ponieważ maluje na kitach inspirowanych takimi oryginalnymi. No co to oznacza? No, no są inspirowane, tak? Nie mogę powiedzieć, że to, że pani Basia maluje na podróbkach. Nie, to są, moi drodzy, inspiracje. Tak? Tak? Tak miałam powiedzieć? Bardzo szkoda, naprawdę, ponieważ uważam, że Bobaski maluje cudownie i jestem, bardzo lubię, lubiłam jej pracę. Niestety przestałam obserwować, jak okazało się, że nawet pani rzeźbiarka Joanna Kazimierczak ostrzega przed tą artystką. No ludzie, no żeby już bardzo znana, jedna z najbardziej znanych artystek ostrzegała przed polską malarką? No hello, coś tu jest nie tak. No niestety, nic nie poradzimy. Ja miałam kiedyś lalkę od pani Basi, jednak yy, wtedy jeszcze nie było podróbek. Przynajmniej ja nie widziałam, żeby były gdzieś krążyły podróbki. I to było w dwa tysiące osiemnastym roku, jak dobrze kojarzę. No i dobra. Myślę, że możemy dalej przechodzić do filmu, a nie tutaj rozmawiać o pani Basi. Dobra, przechodzę do kolejnego ubranka. Jak widzicie, kapach, kapach. Mam problem z wymową. Nie wiem, zaraz będzie śmiesznie z tą paczką. No dobra, i tak, to jest komplecik dla Zoe. Tak, dla Tosi byłby za, za duży stanowczo, ponieważ Tosia ma, wiecie, miała tak, tak rękę jedną i tak drugą, jakoś tak. I przez tą, tą rączkę zagiętą ciężko było mi dobrać do niej ubrania. Zoe ma za to jakoś tak, jakoś tak. Myślę, że będzie trochę prościej. No dobra, spodenki. Przymierzałam, jeżeli chodzi o kit, tak wiecie, mniej więcej na oko. One będą, dobra, to jest rozmiar sześćdziesiąt dwa, z siedemdziesięciu złotych na trzydzieści pięć. No i dobra, i spodenki z siedemdziesięciu, no było minus pięćdziesiąt procent i do tego jest bluza. I również jest ona taka milutka w dotyku i ona kosztowała również trzydzieści pięć złotych, czyli komplecik razem jest wart sto czterdzieści złotych. A kupiłam go za siedemdziesiąt, no to, czyli pół. W tym filmie nie ma żadnej współpracy. W moim aktualnie żadnym filmie nie ma żadnej współpracy z żadnym sklepem, które tutaj dzisiaj wymienię. Myślę, że możemy zaczynać, a raczej przejść do największej paczki w tym filmie. Sytuacja wyglądała następująco. Dałam mojej mamie laptopa, poprosiłam, żeby zrobiła zamówienie w sklepie H and M, H M. Jeszcze słyszałam, że ludzie mówią H M.
Jak kto woli, jak kto wymawia. Mówcie jak chcecie. Ja mówię H M, bo jest mi wygodniej po prostu. Dobra, bo mi słońce gaśnie. Chciałabym jak najszybciej. Ogólnie tak. Zalogowałam się na stronie H M, na swoje konto, żeby mi mama nabiła punkty. Nie mam zielonego pojęcia, co tam jest. Dostałam maile, że paczka została wysłana. Nie wchodziłam w te maile, bo bałam się po prostu, że tam zajrzę. Możecie mi wierzyć, możecie mi nie wierzyć. Jaram się tą paczką, <laughs> nie wiem co tam jest. Myślę, że po prostu zepsułabym sobie niespodziankę, jeżeli chodzi o sprawdzenie, co tam moja mama zamówiła. Moja mama dostała dwieście złotych i tak przekroczyła tam chyba o trzynaście, tam dwadzieścia. Trudno. Zobaczymy, co tam jest. Jest zwrot, jak dobrze kojarzę, trzydzieści dni. Jak coś będzie za małe, za duże, to oddamy. Jasio nosi rozmiar pięćdziesiąt. Powiedziałam mojej mamie, mamo, rozmiar pięćdziesiąt. Moja mama zamówiła, dzięki mamo, pozdrawiam, kocham cię. I dzięki mojej mamie jest ten film. To jest super po prostu. Dobra, wyjęłam wszystko. Już widzę jakiś komplet Chip i Dale, w ogóle o co chodzi. E, etykieta zwrotu. No i dobra. Myślę, że mogę zaczynać. Ubranka były y, dla Jasia. Po prostu. A! Dobra, nie będę przedłużać. Ej! Ładne! Moja mama ma gust. Dobra, otwieramy. Ja! Jakie słodkie! O kurczę, patrzcie. Wow! Bluza, ale jakaś chyba duża. Dobra, zaraz zobaczymy. Ja! Czy mówić wam ceny? Bo te ubranka ogólnie były w promocji. Nie wiem, czy mówić wam ceny. Mogę wam napisać, ale nie będę. To są dwa komplety! Powiem, a tu nawet chyba nie ma cen. Nie ma tu cen. Nie mogę wam nawet powiedzieć, ile to kosztowało. Jakie ładne! <laughs> Ale sztos! Dobra, jeszcze portki jedne. Zwykłe szare. Okej. Najpierw chciałabym zobaczyć wszystko i wtedy możemy przymierzać. Dobra, co to jest? Ojej! <laughs> Jakaś wiewiórka. Nie za bardzo podoba mi się to w dotyku. Wiadomo, moja mama nie wiedziała, jakie to jest w dotyku. To się tak mm, zaczepia jakby o moją skórę. Dziwne. O, dobra, nie.
Te spodenki w ogóle odpadają. Nie jestem zainteresowana tym kompletem. Nie przymierzę go, bo, bo po prostu go sobie na bank nie zostawię. Nie lubię takiego chamskiego dotyku mm, sztucznej, takiej... Nie wiem, jak to powiedzieć. Poza tym to jest bardzo takie, jak widzicie, o, tak yy, pozaciągane. I kolor trochę się nie zgadza, więc na pewno to odpada. Dobra, mamy tutaj komplecik. Wygląda to jak piżamka. Jest strasznie śliczne. Wow! Muszę zrobić zbliżenie, bo nie wytrzymam. Zobaczcie, tu jest jakiś shop, misiu, jeżyk, grzybki. Wow, jakie ładne. Woodland Friends. Yeah. Mm, drzewni przyjaciele? Można tak to przetłumaczyć? Tak, jak, tak ja bym przetłumaczyła. Sztachnęłam się metką. <laughs> Dobra, bo już się robi serio ciemno, a nawet dwunastej chyba nie ma. Szybko wrzucam. Ła! Byle jak. Lecimy dalej. Ojej, jaki słodki. <laughs> Jaki miś. Wow, ale to jest takie fajne, zobaczcie, bo to się na boku otwiera i kładzie się dzidziusia i się zapina. Super. I ostatnie, to jest rozmiar pięćdziesiąt? Ja myślałam, że to jest na, na Zoe. Okej. Coś tu chyba komuś nie wyszło. Bo, bo to... <laughs> Co? Musicie to zobaczyć, bo nie wytrzymam. Zobaczcie. To jest rozmiar... Czekajcie. Na jeden miesiąc. No to chyba pięćdziesiątka. Tak, rozmiar, rozmiar pięćdziesiąt. I jak to przy... <laughs> przykładam na Jasia, to Jasio pływa. To jest stanowczo sześćdziesiąt dwa. W ogóle nawet nie duże pięćdziesiąt sześć. No gdzie? Nawet porównując sobie to w sumie... Nie wiem, dobra, przymierzamy, nie gadamy. Jestem w szoku, bo nie spodziewałam się takiego efektu. W ogóle wcale, zobaczcie, to jest na niego dobre. <laughs> Ale jaja. Przecież to było takie ogromne. Jest to tutaj takie bla bla bla, ale on śmiesznie wygląda. <laughs> Jak śmiesznie, ale to jest dobre. Ej, cofam. Przepraszam, że tak mówiłam, że komuś się coś pomyliło, jakby... Nie, no kurde. Słodziak, tylko takie wiecie, czy to chłopięce, czy to dziewczęce. Teraz to już niektórzy nawet nie ubierają w różowe, tylko w szare, żeby dziecko mogło samo sobie wybrać płeć. Nie oceniam, róbcie co, jeżeli tak ludzie robią, to niech sobie robią ich dzieci, ich życie, ich sprawa.
Tylko później nie wiem, jakie będą z tego konsekwencje. Każdy, każdy liczy się ze swoimi czynami. Tada! Jejku, fajnie! Co myślicie? Ja oceniam dziewięć na dziesięć. Bo tutaj jest tak, no ale musi być tak, bo jakoś głowa musiała przejść. Jest ten komplet śliczny, po prostu jest piękny. Myślę, że w sumie nie powiem wart swojej ceny, bo <laughs> jeszcze nie sprawdzałam, ile one kosztują. Ogólnie super. Jest po prostu ten komplet śliczny. No. Moja mama to ma gust. <laughs> Ja cię kręcę, zobaczcie, jakie to jest śliczne. To jest po prostu niesamowite. <laughs> Nie będę ubierać się jeszcze w to, bo domyślam się, że to będzie po prostu przecudowne i nie ma co. Ale ten komplet myślałam, że będzie do kitu, no bo jednak takie dużo tych takich wiewiór i w ogóle, a tutaj się okazuje, że to jest śliczne. Ja cię kręcę. Został jeszcze ostatni komplet, ten taki trochę basicowy. No i dobra, a ten jest po prostu cudowny. Taki piżamkowy. I zastanawiam się jeszcze, czy zostawić może, czy zwrócić tamto. No jeszcze, jeszcze po prostu pomyślę, no. Jest przepiękny, tak jak myślałam. <laughs> I to jest ostatni komplecik, który był w paczuszce. No dobra, spodenki ciężko mi ocenić, bo Jaś nie ma pieluszki. Jego pieluszka odmówiła posłuszeństwa, się rozerwała. Cześć króliczku. Jest super, bo jak widzicie, tutaj są guziczki i bardzo łatwo się je zakłada. Uszy. Super. No i dobra, filmik z ubrankami uważam za zakończony. Było naprawdę super, dużo wrażeń i naprawdę ubranka, które wybrała moja mama, super. Naprawdę super, dziękuję Ci bardzo, mamo, za pomoc. Dziękuję Wam jeszcze raz za obejrzenie. Do następnego filmu, który pojawi się jeszcze w tym tygodniu. No to pa pa! A i zapraszam Was na mojego Instagrama, tam jest dużo informacji. Często z Wami rozmawiam, pytam Was o coś. No dobra, no to pa pa. No, pa! Jestem głodna, trzeba iść do piekarni, kupić sobie jedzenie. Hej, nie drap! Nie wolno drapać dywanu. Kurde, kupiłam taki ładny, specjalny, taki z łapką, a on, on się w ogóle nie przydał, bo wszystko jest szybko, łatwo się otwiera. To jest piękny komplet. Ale jakoś tak dziwnie tu sterczy. I tu jest tak. Muszę się zastanowić jeszcze nad nim. A ty nie masz pampersa. Ojej.
E L. Pampercu, pampersy trzeba załatwić dla Jasia. <laughs>